Siemano, tutaj dżejdżejka, jest ze mną Farell.
Siemaneczko.
I dzisiaj będziemy oglądali niesamowicie wyjątkowych ludzi na TikToku, którzy mają niezwykłe umiejętności albo po prostu urodzili się wyjątkowi.
Czyli takich su super bohaterów, tak?
<laughs> Mniej więcej.
Ja, dżejdżejka ma jedną super umiejętność, potrafi zrobić zwarę mózgu. O, widzicie? Jak ją podpiąłem pod prąd, teraz odłączam i normalnie. Jeszcze raz. Raz, dwa. I puszczam. Zostawcie łapeczkę w górę za tą niesamowitą umiejętność. I jeżeli jesteście nowi, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem.
Subskrybujcie kanał, jeżeli wy potraficie zrobić coś wyjątkowego, albo jeżeli znacie jakąś wyjątkową osobę, która ma niesamowity talent. A my bez przedłużania przechodzimy do oglądania.
Okej, że ona patrzy do tyłu za bark? Czekaj. Nie, bo sobie kark skręcę, nie mogę tego robić. Siemanko widzowie, co wam, co tam u was? Czekaj, o tu. Siema.
Chyba umiem.
Tak, umiem.
<laughs>
Ja tylko umiem.
Next.
Ła, naciągnąłem sobie coś.
Aaaa! Pływaj, mówili.
To był jej motyl.
Jakby...
Ła, nie, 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 nie róbcie tak, ciężko.
O Jezu, a to trzeba mieć wyćwiczone ręce od pływania.
Tak, tak, tak. I o co chodzi? To jest Venom w kobiecej postaci, to jest córka Venoma z Spidermana. Serio.
Patrz! Patrz! Aaaa!
Dobra. Też mam długi jęzor.
Nie umiem.
I dobrze.
O Jezu!
<laughs> Bo on nie ma zębów chyba i ma szczękę, ja po prostu sobie zdejmuję. Co jakiś czas, kumasz? Śmieszne.
Śmieszne. O nie, została jej taka szrama na całą twarz.
Scarification modification. Mogła być córka Popka.
Ej, ale pasuje jej ta blizna.
No nie jest. Nie, nie wygląda to źle, naprawdę.
Wygląda jak jakaś superbohaterka z filmu.
Mhm.
Gift. I just kind of have fun with it.
Ja tak nie potrafię. Ktoś potrafi tak zrobić.
I have fun with
Indora, ja tak nie umiem.
No, próbuję.
No, <laughs> to jakbym siebie widział.
Definitely see my tongue
Dobra, nie krzywmy już tej
Nie.
as a
gęby. Puzon! Puzonista jakiś! Siema, Puzon!
Mam...
Pa, pięć euro ma w kap kapeluszu.
<laughs> Chciałam, chciałam właśnie to powiedzieć. Nie umiem tak nawet, nie wiem, jak on to robi.
Okej.
Paznokciami wyciąga. Ma...
To są takie koraliki, z których się robiło za łebka ee, bransoletki?
O nie! Widziałeś, jakie ono ma miękkie te paznokcie? Przecież jak to się połamie, to tak boli. Patrz.
Ale jej potrzebne jest to, widzisz do czego? Do układania obrazków.
Patrz, patrz. Aaaa!
No.
Nie mogę patrzeć na to.
No. Tsunami nadchodzi, nie?
To nie jest naturalne.
Jak to nie?
First of all, thank you.
Na kartoflach chowana.
Um, what you're actually seeing, though, is a fourteen karat gold iris with a black diamond in the center.
Zobacz, jakie ma oko!
Co? Soczewka ze złotem?
Um, my ocularist, who
Słucham?
Nie, to jest złote oko.
I believe is the best in the business, um, I showed him a photo and he kinda looked at it
No tak, to jest soczewka. Czy, czy po prostu oko, bo nie miała oka?
Nie, ona się taka urodziła.
and was like, that's nice, but we're
Można też oko stracić, nie?
No tak,
Na
gonna do something
ale
przykład ktoś ci
better.
to nie
może cię
And
wygląda jak sztuczne oko.
znienacka złapać i zrobić ci tak.
we did. He did.
I nie masz oka.
Nie chciałabym.
So shout out to you, Doc.
Też nie. Ej, mój się tak nie rozwija. On takiego krótkiego?
It's tripled in size. Mm-hmm.
Co jest z moim kciukiem?
Co on robi?
Get out of here. Hmm. I could do that.
Co on robi?
Fajne.
There we go.
Fajne!
It is tripled in size.
To jest chore!
Mm-hmm.
Nie, on dużo na joysticku grał. Na joysticku dużo grał.
Get out of here.
Tak.
Hmm.
Od małego.
What's something super weird that you can do that you've never seen anyone else be able to do?
Uh, for some reason I can do this. And yeah, I've never seen anyone else do that.
What's something super weird that you can do that you've never seen anyone else be able to do?
Gdzie on się tego nauczył?
Uh, for some reason I can do this.
<laughs>
And yeah, I've never seen anyone else do that.
Gościu schował oczy?
What's something super weird that you can do that you've never seen anyone else be able to do?
Gościu schował oczy.
Uh, for some reason I can do this.
To jest takie śmieszne! Nie mogę. O nie!
Kurczę, jak do tego doszło? Że ma jakiś problem z łydkami czy coś, nie?
Jego.
Nie wiem, no... No,
No nie, niektórzy mają taką po prostu figurę, no i co powiesz?
no proporcja troszeczkę zła, nie?
I nie może nic z tym zrobić, biedny. A że wygląda na trzydzieści lat, a ma...
A ma siedemnaście, a ja mam trzydzieści, wyglądam na siedemnaście.
No... Ale faktycznie w ogóle nie wygląda na siedemnaście lat.
Na odwrót, ha!
Wygląda turbo staro. Aaaa, on ma serduszka!
Wyobrażasz sobie, mówisz, kochanie, kocham cię, spójrz na to.
<laughs> Ty nie masz...
Czy, czy ten nos może kłamać? <laughs> Nasza miłość jest prawdziwa. A fajne, śmieszne.
Zarąbiste! Serduszka w nosie.
Tego nie widziałem jeszcze. Zobacz jak, jak, jak kurczaki tą szyją ruszają.
Jak?
Fajne, no.
Czekaj, spróbujmy na raz, dwa, trzy.
Na pewno wyszło chociaż raz. Nie, to trzeba tak fajnie barkami podskoczyć i akurat szyję złożyć.
Nie da się.
No, no ciekawe, ciekawe. Czy nie, nie wiem, widzowie.
Dobra, nie da się. Okej.
A, mama i córka i trend taki z mamą, ta?
To jest ta, co nagrywa na YouTube i się wita tak, że robi hi!
To nie, to nie ona chyba. Ale, ale...
Nie, welcome back!
No jej plecy strzelają.
Tak, no, ale mocno.
I do this thing where I walk on my toes, and it's like, it's like a normal thing. Like I've done it since I was a kid. But I just look down, and it's the most unnatural looking thing. I want to know if other people can do it.
No zaskocz mnie.
Watch this.
Zaskocz mnie, chłopie.
Like, what?
Ej, ja kiedyś tak próbowałem robić, boli.
They're durable.
Wygląda, wygląda jak, wiesz co?
Nie, nie da się. Przecież to, o Jezu, on podskoczył!
Built in
Wygląda jak Filoktet z Herkulesa.
Może on tańczył balet.
stiletto heels. Oh, God, I'm gonna cringe.
Naprawdę wygląda, jak miał kopyta.
I'm not the only person who has these, right? I'm not the only person who has these, right?
Co to?
Mm. Hmm. Język na tarce tarła? Nie wiem. Ja wiem, że szczupak ma w swojej paszczy zęby skierowane do środka. Jak ryba mu wpływa, łapie rybę, to nie może już wypłynąć, nie?
Jezu.
Bo się zahacza. Więc może ona jest córką szczupaka.
Rybą. Szczup, szczupawi, szczypawica.
<laughs>
Okej, tutaj mamy na Twitter. Co?
Co jest? Chłop ma wygięte nogi w drugą stronę. Albo jest tak ubrany specjalnie.
Nie, on...
Nie! On naprawdę to zrobił.
On wygina kolana do... Jak?
To jest niemożliwe.
On tak...
Fizycznie niemożliwe. Wiem. Znam odpowiedź na to pytanie.
Ciary mnie przeszły.
Obiektyw był krzywy. Obiektyw był krzywy. I tak wykrzywił obraz, tak.
Tak, zakrzywia. Na pewno. Dajcie znać, który TikTok najbardziej was zaskoczył.
Mnie zaskoczył ten chyba faktycznie z kolanami.
No, chyba tak. To było i z tymi oczami był przecudowny, nie? <laughs> Zostawcie łapkę, jeżeli chcecie więcej odcinków z TikTokami, no i oczywiście subskrybujcie kanał, ponieważ lecimy po milion subów. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to możecie napisać w komentarzu...
Twój stary to szczypawica.
Tak. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej TikToków, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Trzymajcie się, szczypawki, yo.